Dobrze. Dziś jest 25 września i muszę opowiedzieć, co wydarzyło się, gdy zadałem Stwórcy jedno z najgłębszych pytań, jakie kiedykolwiek mnie dręczyły. Jak cieszyć się życiem i dostrzegać, że w każdej sytuacji istnieje miłość? To, co mi ujawnił, nie było odpowiedzią, lecz doświadczeniem, które całkowicie rozmontowało moje ludzkie rozumienie kabały. Zatrzymam się tu na chwilę, bo to nie był wykład, ani objawienie w stylu biblijnego grzmotu. To było ciche przestawienie osi wewnątrz mnie. Jakby ktoś zdjął z oczu opaskę, a światło nie przyszło z zewnątrz, tylko wypłynęło z miejsca, o którym zapomniałem. Powiedziałem w myśli: pokaż mi, jak smakować życie, kiedy boli. Jak odnaleźć miłość tam, gdzie wszystko wydaje się puste. I wtedy wydarzyło się coś, czego nie spodziewałem się po latach studiowania. Wszystkie moje pojęcia, sefirowe mapy, język ein sof, nauki o cimcum, opadły jak kurz po trzęsieniu ziemi. Został rdzeń, cichy, stały jak oddech dziecka śpiącego w środku burzy. Przez lata wierzyłem, że kabała to klucz do niedostępnej biblioteki. Studiowałem drzewa sefirot, ścieżki, litery, kody światła. Pisałem marginesy notatkami, jakby prawda miała ukrywać się na stronach, a nie w przestrzeni między jednym uderzeniem serca a drugim. Ale tej nocy, a może to nie była noc, tylko głębsza chwila, usłyszałem jedno zdanie, nie głosem, raczej pewnością. Jeśli nie widzisz miłości, to znaczy, że patrzysz oczami strachu. Zawiesiłem oddech. Z miejsca przed słowem, przed sądem, przed opowieścią. Tam, gdzie nie próbuję niczego kontrolować, a jednak wszystko zaczyna się układać. Kabała nazywa to punktem w sercu, iskierką, która pamięta źródło nawet, gdy wędrujesz najdalszymi korytarzami zapomnienia. Ten punkt nie żąda dowodów. On je wydobywa. Nauczyłem się wielu rzeczy o drzewie sefirot, ale dopiero wtedy zrozumiałem, że nie chodzi o mapę. Chodzi o drogę, którą przechodzisz w swojej najzwyklejszej dobie. Hesed, gdy mówisz tak życiu bez gwarancji. Gewura, kiedy stawiasz granice temu, co zjada cię od środka. Tiferet, gdy łączysz dobroć i dyscyplinę w jedno proste jestem. Jesod, cicha lojalność wobec prawdy. Malchut, przyjęcie tego, co jest, bez kapitulacji sensu.
A gdzie ein sof? Zapytałem z odruchem dawnego ucznia. Tu, usłyszałem. Jeśli czekasz na niebo, przegapisz je w oddechu. Jeśli szukasz nieskończoności, naucz się kończyć to, co zaczynasz, z miłością. Zamilkłem. Jak widzieć miłość w każdej sytuacji? Wróciłem do pierwszego pytania, już nie jako uczeń, lecz jako ktoś, kto chce praktykować. Szukaj jej małej wersji. Jeśli nie zobaczysz wielkiej, przytłoczy cię rozmiarem. Zobacz drobną. Dobre słowo, które mógłbyś pominąć. Cierpliwość, którą możesz komuś podarować. Oddech, który przywróci ci trzeźwość. Małe miłości składają się w wielką. Więc zacząłem kolekcję małych miłości. Niewidzialną, ale skuteczną jak lekarstwo, które nie wymaga reklamy. To one zmieniają klimat wewnętrzny. A klimat wewnętrzny, o dziwo, zmienia pogodę zdarzeń. Czy to naiwność? Nie, naiwność to wiara, że bez przemiany serca naprawisz świat narzędziami siły. Mądrość to zgoda, by twoje serce było pierwszym miejscem naprawy, tikun. Zanim dotkniesz czegokolwiek na zewnątrz. Nie z rezygnacji, z odpowiedzialności.
Byłem przekonany, że po tej pierwszej odpowiedzi sprawa się zamknie, że Stwórca chciał tylko przypomnieć mi o miłości. Ale okazało się, że to był dopiero próg, pierwsze drzwi w długim korytarzu, który prowadził dalej, głębiej, w stronę prawdy, której moje serce się domagało, a umysł od lat próbował uniknąć. Drugiej nocy, gdy powtórzyłem pytanie, cisza była inna.
Nie spałem całą noc. To pytanie Stwórcy, czy odważysz się patrzeć na wszystko, jak na akt miłości, nawet wtedy, gdy boli, dźwięczało we mnie jak echo, które nie chciało ucichnąć. Czułem, że jeśli odpowiem tak, nie będzie już powrotu. Ale co to właściwie znaczy? Jak nazwać miłością zdradę, chorobę, śmierć? Jak wytłumaczyć sobie, że to, co najbardziej rani, jest jednocześnie darem? Nad ranem usłyszałem wewnętrzny głos: nie próbuj tłumaczyć, spróbuj zobaczyć.
Zamknąłem oczy i nagle pojawiły się obrazy z mojego życia. Chwile, które dotąd uważałem za najgorsze. Samotność, odrzucenie, utrata, ból ciała. Ale tym razem widziałem coś więcej. Za każdym wydarzeniem kryła się ręka. Nie surowa, nie karząca, lecz troskliwa. Jakby ktoś pozwalał, by kurtyna opadła i ja mógł zobaczyć. Przypomniało mi się, jak kabała mówi o tikun, naprawie. Zawsze uważałem, że chodzi o naprawę świata, o sprawiedliwość, o czyny, które zmienią rzeczywistość. A teraz zobaczyłem, że największy tikun to wewnętrzna zgoda. To, co było, miało sens. To, co jest, ma w sobie miłość. To, co przyjdzie, też będzie nią nasycone. Naprawa świata zaczyna się od naprawy spojrzenia. Jeśli widzisz miłość tam, gdzie inni widzą tylko stratę, stajesz się punktem światła, który rozjaśnia cały system. Ale dlaczego to takie trudne? Zapytałem. Bo nic tak nie uczy odwagi i przebaczenia jak oni. To oni odsłaniają twoje najciemniejsze miejsca. To oni uczą cię patrzeć głębiej, a kiedy przebaczysz, odkrywasz, że byli twoimi najwierniejszymi nauczycielami. To było trudne do przyjęcia, ale gdzieś w środku czułem, że to prawda. W tej chwili obraz zmienił się znowu. Zobaczyłem siebie jako dziecko, małego chłopca, który jeszcze wierzył, że świat jest dobry, i obok dorosłego mnie, zmęczonego, zranionego, nieufnego. Stwórca zapytał, który z nich jest prawdziwy. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć. A jednak coś we mnie wyszeptało. Obaj. Ten mały, który ufa, i dorosły, który się boi. Ale jeśli wybiorę małego, dorosły zostanie uzdrowiony. I wtedy zrozumiałem, czym jest powrót do źródła. To nie podróż w kosmos, to powrót do tego miejsca w sercu, gdzie miłość była naturalna, zanim ją przykryłem warstwami lęku. Poczułem łzy. Ale tym razem nie były to łzy rozpaczy. Były to łzy ulgi, jakby coś we mnie pękło i wreszcie mogło popłynąć. I usłyszałem. Teraz zaczyna się twoja prawdziwa gra. Teraz będziesz wybierał świadomie, a każde twoje tak dla miłości będzie światłem, które otworzy drogę innym graczom.
Nie wiedziałem, że odpowiedź Stwórcy będzie aż tak wymagająca. Ale wiedziałem, że jeśli ją przyjmę, nie ma już odwrotu.
To, co wydarzyło się później, było bardziej realne niż wszystko, co kiedykolwiek czułem w swoim życiu. Nie był to już tylko głos w ciszy. Nie była to tylko intuicja czy delikatne poruszenie serca. To było jak spotkanie twarzą w twarz. Choć bez twarzy. Jak dotknięcie obecności, która zawsze była, ale dopiero teraz zdecydowała się objawić w całej swojej sile. Zrozumiałem, że przez lata traktowałem Boga jak daleką gwiazdę. Oddaloną, niedostępną, wymagającą teleskopu wiedzy, rytuałów i zasług. A On okazał się bliższy niż oddech. Nie w kosmosie, nie w księgach, ale w samym centrum mojego bycia. To był szok. Bo jeśli Bóg nie jest na zewnątrz, to cała moja dotychczasowa droga duchowa była jedynie labiryntem, w którym szukałem wyjścia, choć drzwi od początku były we mnie. I wtedy przypomniały mi się słowa Kabały o punktach światła, które spadają do tego świata, by go podnieść. Każdy człowiek jest takim punktem, ale dopóki patrzymy na siebie jak na fragmenty, czujemy tylko samotność. Dopiero gdy zaczynamy widzieć siebie jako cząstki tej samej całości, powracamy do prawdy. Czy rozumiesz? Usłyszałem. Jesteś nieoddzielony ode mnie, lecz utkany ze mnie. Każda twoja komórka, każdy twój oddech, każde twoje tak i każde twoje nie, to ja w innej formie. Łzy napłynęły mi do oczu. Nie dlatego, że to było piękne, ale dlatego, że to było oczywiste. Tak oczywiste, że aż niemożliwe, że zapomniałem. Ale dlaczego musiałem zapomnieć? Zapytałem. Bo bez zapomnienia nie byłoby gry, nie byłoby wyboru, nie byłoby miłości. Miłości, która nie ma alternatywy, nie jest miłością. Dopiero gdy możesz powiedzieć nie, twoje tak ma znaczenie. W tej chwili pojąłem sens upadku, sens ukrycia, sens całego tego dziwnego teatru życia. Zapomnienie nie było błędem, było genialnym planem. A każda dusza, która tu przychodzi, jest bohaterem większym niż kiedykolwiek śmiałem pomyśleć. Wtedy zobaczyłem swoje życie jak film. Sceny, które uważałem za przypadkowe, układały się w perfekcyjny scenariusz. Spotkania, które wydawały się chaotyczne, były mistrzanie planowanymi krzyżówkami dróg. Każdy człowiek, który mnie zranił, niósł dokładnie tę lekcję, której potrzebowałem. Każdy moment radości był nagrodą, a każdy moment bólu treningiem.
To było tak spójne, że aż niewiarygodne. I wtedy usłyszałem: nie szukaj sensu w przyszłości. On już jest w przeszłości. Wystarczy, że spojrzysz na swoje życie inaczej i zobaczysz, że wszystko było aktem miłości.
Pojawił się cień, o którym mówiłem. Pytanie o zło, o krzywdę niewinnych. Stałem nad krawędzią tej myśli i bałem się zrobić krok. Bo jeśli wszystko jest aktem miłości, to jak wytłumaczyć ból, który zdaje się mieć twarz bestii? Jak przyjąć, że w tej symfonii świata istnieją dźwięki tak fałszywe, że łamią serca?
Wszedłem na kolejne piętro gry z sercem cięższym, a jednocześnie jaśniejszym. Nie było już odwrotu. Każde kolejne pytanie otwierało kolejne przestrzenie i każda odpowiedź stawiała przede mną decyzje, które miały moc przemienić nie tylko mój los, lecz i pola, przez które idę. Przypomniałem sobie o prostych rytuałach, które kiedyś wyśmiewałem. Chwila ciszy przed posiłkiem, uważne słuchanie bliskich, oddech świadomie przyjęty przed ważną rozmową. I oto kolejny wniosek, którym zrodził się w tej fazie gry. Duchowość bez odpowiedzialności społecznej jest pustą retoryką. Wszystkie nasze wysublimowane idee stają się niczym, jeśli nie są przełożone na praktykę, która chroni, leczy i wzmacnia ludzkie życie. Zatem wróciłem do praktyk, które uczyły mnie równowagi. 5 minut wdzięczności rano, recapitulation w południe, cisza przed snem. Dodałem także praktykę odwagi. Codziennie jeden gest, przez który mogę komuś ulżyć. Nie musi być publiczny, nie musi być nagłośniony. Ma być skuteczny. I stało się. Te drobne decyzje zaczęły mnie zmieniać. Mniej ocen, więcej słuchania. Mniej natychmiastowego reagowania, więcej przemyślanej obecności. I to zmieniało pole. Nie dramatycznie, ale konsekwentnie. Jak kropla, która po czasie wycina w skale nowy kształt. W tej części mojej podróży pojawiło się też pytanie o manifestację, o tę tajemniczą zdolność tworzenia rzeczywistości. Uczyłem się, że manifestacja w jej najczystszej formie jest sprzężeniem twojego wnętrza z przestrzenią. Nie chodzi o żądanie, lecz o umożliwianie. Tworzysz pole, które może przyjąć dar, a jeśli twoje pole jest spójne, dar przychodzi w formie, która służy dobru. Ale ostrzeżenie było jasne.
Manifestacja bez fundamentu miłości i odpowiedzialności prowadzi do pustki. Budujesz pałac z powietrza, a potem dziwisz się, że w środku jest zimno. Z biegiem czasu zrozumiałem jeszcze jedną rzecz. Miłość działa przez pamięć. Kiedy wybierasz miłość, nawet w małych rzeczach, zapisujesz wzorzec w polu. To zapis rezonuje i przyciąga podobne wibracje. Przypomina to sieć neuronową, która wzmacnia konkretne ścieżki. Im częściej wybierasz miłość, tym silniejsza staje się twoja zdolność do jej rozpoznawania i do jej tworzenia. To była praktyczna instrukcja. Ćwicz miłość jak mięsień. Nie tylko modlitwa, ale konkretne działanie. W tym sensie każdy dzień jest sesją treningową. A teraz, przechodząc ku końcowi tej osłony, wstępuję na ostatnie piętro gry. Najdalsze, najgłębsze. Tam, gdzie spotykają się misja osobista i misja zbiorowa. Tam, gdzie trzeba nie tylko kochać i naprawiać, ale także komunikować, szerzyć wiedzę i pielęgnować wspólnotę. I właśnie tutaj, jako część tego wezwania, pragnę podzielić się z tobą czymś bardzo osobistym i jednocześnie koniecznym. Jeśli to, co usłyszałeś i poczułeś, dotknęło twojego serca, jeśli te słowa rozświetliły choć jedną z twoich chwil, proszę, zostań przy mnie dalej. Bo samemu światło ma ograniczony zasięg. Razem tworzymy latarnię.
Dobrze. Jesteśmy tutaj, na ostatniej stronie tej opowieści, na końcu tej odsłony gry, która była dla mnie osobistym egzaminem i darem jednocześnie. Jeśli dotarłeś aż tu, to znaczy, że ta podróż coś w tobie poruszyła. Może to były wstrząsy, może łzy, może przebłysk ulgi, niezależnie od formy. Dziękuję. Chcę teraz, by słowa, które chcę ci ofiarować, spłynęły jak most między twoim sercem a moją wyrażoną prawdą i chcę zintegrować to, co prosisz, z tłem całej narracji, tak aby prośba płynęła naturalnie, jak oddech i była częścią tego, co tu opowiadamy. Jeśli to cię poruszyło, będę zaszczycony, jeśli się zasubskrybujesz, by otrzymywać więcej osobistych świadectw, głębokich refleksji i mistycznych doświadczeń inspirowanych kabałą oraz pytaniami bezpośrednio skierowanymi do Stwórcy. I proszę, podziel się tym w komentarzach. Twoja historia ma znaczenie, bardzo chciałbym jej posłuchać. Jeśli to czytasz, widzisz lub słyszysz, zasubskrybuj. Jesteśmy czymś więcej niż kanałem. Jesteśmy ruchem przebudzenia, który rośnie dzięki Tobie.
Teraz, kiedy prośba została wypowiedziana i wpisana płynnie w opowieść, wróćmy jeszcze na chwilę do sedna. Co właściwie zmienia gracza w pioniera świadomości? Po pierwsze, zdolność do wyboru. Wybierasz miłość, mimo że masz prawo do lęku, wybierasz obecność, mimo że świat kusi ucieczką, wybierasz odpowiedzialność, mimo że łatwiej jest krytykować. Po drugie, praktyczność. To są codzienne wybory. Recapitulation, 5 minut wdzięczności, gest, który komuś ulży, granica, która chroni, praktyki, które wypalają w tobie nowe ścieżki. Po trzecie, wspólnota. Twoje tak rezonuje. Kiedy dołączasz do innych światłych punktów, powstaje sieć, która ma moc przetransformować pola, w których żyjemy. Chcę zakończyć tę serię słowami, które stały się moim kompasem. Nie bój się pytać. Nie bój się odpowiadać. Nie bój się być światłem, nawet gdy inni wolą cień. Miłość wymaga odwagi, codziennej, prozaicznej, konsekwentnej odwagi. I tej odwagi uczymy się na małych rzeczach, które codziennie wybieramy. Dziękuję, że byłeś ze mną w tej podróży. Jeśli czujesz, że to było dla ciebie ważne, napisz. Podziel się swoją historią. Twoje słowa mogą stać się kolejnym mostem dla kogoś, kto właśnie wybiera, czy zagrać po stronie miłości, czy strachu.